Witam na kanale Alis Games, jestem Bimhit i w tym oto odcinku porozmawiamy sobie o tym, jak wygląda walka w grze fabularnej Cień Władcy Demonów. Wiecie przecież, jak to zazwyczaj wygląda. Wychodzimy my, wychodzą oni, patrzymy sobie głęboko w oczy i mistrz gry wtedy krzyczy: rzucajcie na inicjatywę! Tylko że nie. W tym systemie nie ma rzutu na inicjatywę, a kolejność wykonywania swoich akcji uzależniona jest od deklaracji, co się chce zrobić. Każdy z graczy, jak i ich przeciwników decydują o tym, czy chcą wykonać o turę szybką, czy turę wolną. Jeżeli zdecydujecie się na turę szybką, możecie wykonać jedną akcję lub ruch. Natomiast w przypadku tury wolnej, o tu, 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 możecie wykonać zarówno ruch, jak i akcję. Hmm. Kolejność działania jest następująca. Najpierw szybkie tury graczy, później szybkie tury przeciwników, później wolne tury graczy, a na końcu wolne tury przeciwników. Następuje w końcu koniec rundy, gdzie rozpatruje się różne ewentualne efekty, na przykład umieranie, i można zacząć taniec ostrzy od samego początku. No chyba że któraś strona już padnie albo się podda. Można też być oczywiście zaskoczonym w tym systemie i taka osoba nie będzie działała w pierwszej rundzie. Ale przyjrzyjmy się teraz, co można zrobić jako akcję, a co można zrobić jako ruch. Zaczniemy od ruchu. Nasza postać może przejść tyle metrów, ile wynosi jej szybkość, czyli w przypadku typowego człowieka będzie to dziesięć metrów. Pod ruch podepniemy też wspinanie, skakanie, czołganie, pływanie, jeżdżenie, czy nawet, uwaga, teleportację. To wszystko właśnie się mieści w definicji ruchu. W przypadku akcji dostajemy też kilka możliwości oczywiście. I najważniejszą akcją w przypadku walki, po walce mówimy, jest oczywiście atak, który dotyczy zarówno próby skrzywdzenia kogoś jakimś fizycznym narzędziem, jak i wszelkie próby zranienia kogoś czarem bojowym. W przypadku czarów akcję możemy wykorzystać do utrzymania również koncentracji nad danym zaklęciem, jeżeli jest to wymagane w przypadku tego zaklęcia, albo do przerwania jego efektu. Można też wejść w obronę lub przygotować reakcję na czyjąś inną akcję. Na przykład możemy zdecydować, że zaatakujemy pierwszą wrogą istotę, która do nas się zbliży. Jako akcję wykonamy też niektóre specjalne manewry, które są jakby ruchem, ale wymagają właśnie poświęcenia akcji. Jest to bieg, wycofanie się z walki oraz szarża.
Trzecim typem akcji, bo są trzy, jest jeszcze reakcja. I każda postać, jeżeli nie ma jakiejś specjalnej zdolności, posiada jedną reakcję na rundę. Są to zazwyczaj w większości przypadków jakieś ataki okazyjne, ale niektóre zdolności można też użyć jako reakcji, na przykład jakąś zdolność związaną z samoleczeniem. System walki daje też duże pole do tworzenia różnych specjalnych, nie zawsze czystych zagrywek. Każdy więc może w tym systemie próbować rozbroić przeciwnika, chwycić go, nie wiem, odepchnąć, przewrócić, czy na przykład strzelić mu strzałą w kolano. Co ciekawe, można je w większości przypadków wykonywać jako normalne akcje albo po prostu po dorzuceniu kości zguby do testu normalnego ataku połączyć je właśnie z tym atakiem, by starać się otrzymać wymarzony efekt. Jeżeli, bo skoro jesteśmy już przy tych kościach zguby, jeżeli właśnie o nie chodzi, również dorzucamy je, gdy przeciwnik ma jakąś osłonę, to logiczne, lub na przykład niezbyt dobrze go widzimy, powiedzmy mgła albo jakieś inne takie dziwne efekty specjalne. Możemy się też nabawić jakichś utrapień, które skutecznie ograniczają naszą zdolność bojową. Przykładem takiego utrapienia już tutaj wspomnianego jest zaskoczony, co oznacza, że nie mamy możliwości działania w danej rundzie, a na dodatek oblewamy z marszu wszystkie testy wyzwania. Można też być na przykład chorym, głuchym, otrutym, zmęczonym i tak dalej. W podręczniku jest kilka takich przykładów. No dobra, ale jak trafić przeciwnika i zrobić mu ziaziu? Rzucamy na jeden z czterech atrybutów. Jest to zazwyczaj siła, w przypadku broni do walki wręcz, zręczność dla broni zasięgowej oraz intelekt lub wola w przypadku czarów bojowych. Jeżeli atakujemy bronią fizyczną, to musimy przebić obronę celu, natomiast w przypadku czarów musimy przebić poziom wskazanego atrybutu w opisie zaklęcia. Jeżeli nam się uda, rzucamy na obrażenia. I tutaj, tu właśnie w tym momencie bardzo ważna uwaga, bo część osób robi błąd. Obrażenia nie są zależne od naszych atrybutów, przynajmniej nie bezpośrednio. Mając modyfikator siły na plus trzy, nie dodajemy tego do zadanych obrażeń, kiedy komuś przywalimy z topora. Obrażenia modyfikowane są głównie przez nasze specjalne zdolności, ale nie przez same atrybuty. W końcu jednak nadchodzi ten czas, kiedy nasze życie spada do zera i umieramy. Nim to jednak nastąpi, jeszcze trochę w agonii będziemy się musieli namęczyć na tym padole. Najpierw więc padamy na ziemię i coś tam jeszcze kojarzymy, jak to życie z nas po prostu ucieka. Na koniec każdej rundy wykonujemy rzut losu K sześć. Jeżeli wyrzucimy jeden, zaczynamy umierać. Jeżeli sześć, to leczymy jeden punkt i przez minutę jesteśmy jeszcze osłabieni.
Pozostałe wyniki w tym przypadku nic nie oznaczają, ale jeżeli rzucimy trzy razy z rzędu wyniki pomiędzy dwa i pięć, to tracimy przytomność, ale będziemy żyć. No, chyba że ktoś postanowi nam zrobić kri, kri, kri. W tym czasie, co tak sobie leżymy, to zostaje nam tylko zrobienie nowej postaci. Hmm, ale powiedzmy, że wyrzuciliśmy jednak jedynkę i umieramy. Wtedy na koniec każdej rundy dalej wykonujemy rzut losu, ale kolejna jedynka oznacza definitywny zgon. Jeżeli wyrzucimy szóstkę, to wracamy do poprzednich rzutów, czyli jeszcze nie jest tak kolorowo. Natomiast pozostałe wyniki nie mają tutaj żadnego zupełnie efektu. Nawet jak z rzędu wyrzucimy je trzy razy, to dalej wykonujemy po prostu rzut co rundę. Oczywiście zawsze jakaś dobra dusza może próbować nas ustabilizować. Chyba że, uwaga, jeden cios zada nam tyle obrażeń, ile wynosi nasze pełne życie. To wtedy już naprawdę nie ma co z nas zbierać i giniemy na miejscu. Gumkujemy postać, tworzymy nową. Jak widać, walka jest bardzo prosta i w miarę szybka. Tak właśnie wyglądają jej podstawy, dlatego, uwaga, kończymy ten odcinek. Dziękuję za uwagę. Pamiętajcie, zbiórka rusza dwudziestego ósmego września. Zapraszam też do zostawienia łapki w górze, jeżeli podobają Wam się te odcinki. I uwaga, zapraszam też również oczywiście do zasubowania kanału Alis Games. Ja w tym momencie mogę tylko powiedzieć do następnego spotkania.